Jestem zmęczona. Nie ciężkim dniem w szkole, nie pracą w kopalni, tylko telefonem, do którego teraz właśnie mówię.
Telefonem.
Myślę, że wszyscy jesteśmy zmęczeni, ale może to jeszcze nie wszystko stracone. Na pewno zdarza Wam się czuć zmęczenie po długim dniu, albo nawet to nie musi być długi dzień, tak jak u mnie. Każdy ma dni, kiedy potrzebuje szybkiego poprawienia nastroju. Każdy z nas ma jakieś swoje sposoby, dla jednych jest to spacer, dla innych obejrzenie ulubionego serialu, ale coraz więcej z nas bezmyślnie sięga po telefon. A ciągłe patrzenie w ekran może być tak naprawdę jeszcze bardziej męczące niż cały męczący dzień. Owszem, produkujemy dopaminę, kiedy scrollujemy TikToki, ale lepszym wyjściem będzie wyprodukowanie tej dopaminy w jakiś inny sposób, właśnie bez ekranu. Wtedy będzie utrzymywała się dłużej, a potem nie będziecie czuli tego zmęczenia. Nieraz ta cała fatyga, co robić, jeśli nie telefon, może być bardzo kłopotliwa. Robiąc to, co ja robię w dzisiejszym filmie, możecie ten proces uprościć. Możecie pozbyć się tej wielkiej, kłopotliwej decyzji. Dopaminowe menu to jest sposób na szybkie podniesienie poziomu motywacji i szczęścia. Jest ładne, kolorowe, przyciąga wzrok, jeśli je zrobicie ładnie, no i nie jest ekranem. Zanim jednak przejdziemy do mojej opowieści na temat samego tworzenia takiego dopaminowego menu, warto zrozumieć, czym właściwie jest dopamina. Dopamina to jeden z tak zwanych hormonów szczęścia, neuroprzekaźnik odpowiedzialny za odczuwanie przyjemności, satysfakcji i motywacji. To właśnie ona sprawia, że czujemy przypływ energii po osiągnięciu celu, wykonaniu treningu czy po posprzątaniu pokoju. Tak jak już wspominałam, dopaminowy zastrzyk mogą wywołać filmiki na YouTubie, na TikToku najczęściej, no bo są krótkie i widzimy ich dużo, czyli dostajemy dużo tych krótkich, małych zastrzyków dopaminy. Niemniej jednak proste czynności, takie jak upieczenie czegoś, ukończenie zadania, ścielenie łóżka, mogą również wywołać ten dopaminowy zastrzyk. Wtedy takie szczęście będziecie czuli nawet przez dłuższy czas. Dopamine menu, czy dopamine, czy może menu dopaminowe po polsku, to jest taka lista aktywności, które poprawiają twój nastrój i motywują cię do działania. To jak spersonalizowana karta dań, pełna rzeczy, które sprawiają ci radość i dają energię. Tak jak powiedziałam, dodatkowo ten ładny wygląd, dużo kolorów, niektórzy używają naklejek. Po prostu to wszystko ma zapewnić przyciągnięcie twojego wzroku i złapanie twojej uwagi. Najlepsze jest to, że to ty decydujesz, co się tam znajdzie. No i to są twoje ulubione rzeczy, takie, o których właśnie zapominasz i sięgasz po telefon. Będzie to zarówno coś małego, jak ulubiona kawa, albo może będzie to posprzątanie pokoju, może weekendowy wypad za miasto. Menu dopaminowe może pomóc budować zdrowe nawyki i zmniejszyć skłonność do niekorzystnych zachowań, na przykład takich jak właśnie scrollowanie social mediów godzinami. A jak stworzyć swoje własne dopamine menu? Już właśnie tłumaczę. Tworzenie dopamine menu przypomina tworzenie karty dań, stąd jest też nazwa, więc dzielimy je na kilka sekcji. Na przystawki, czyli szybkie, proste aktywności, które po prostu błyskawicznie poprawią twój nastrój. Na dania główne, dłuższe czynności, które pozwalają nam wciągnąć się w coś na dłużej. Dodatki, czyli małe rzeczy, które wzbogacają nasze główne aktywności. Deser, czyli małe przyjemności, które warto dawkować z umiarem. I specjały, czyli coś, co jest rzadkie i wyjątkowe, więc warto traktować to jako nagrodę. Jak widzicie, ja zdecydowałam się na wykonanie mojego dopamine menu na takim papierze do farb akwarelowych I użyłam do tego pasteli. Myślę, że to jest taki sposób na dodanie dużej ilości kolorów na kartkę w łatwy sposób. Nie trzeba być artystą, żeby malować pastelami, naprawdę. Ten blok akwarelowy jest z Action, a pastele są z przedszkola. Przystawki to małe rzeczy, które od razu poprawiają ci humor. Mogą to być na przykład wysłuchanie ulubionej piosenki, śpiewanie jej na całe gardło, przytulenie swojego pieska, zjedzenie jakiejś zdrowej przekąski, może to będzie 5 minut tańca, albo medytacja, albo ćwiczenia oddechowe. U mnie to był na przykład prosty skincare, złożenie origami, rozwiązanie sudoku, czy napisanie wierszyka. Niektóre z tych to są takie rzeczy, o których ja po prostu zapominam. Gdybym tego nie zapisała, to bym sobie nie przypomniała, że mogę to zrobić. Ramy czasowe przystawki to jest około 5, 10, 15 minut, zależy od Was. Danie główne to aktywność, która wciąga na dłużej. Trwa też dłużej, ramy czasowe u każdego mogą się różnić, ale zwykle jest to plus 45, plus 30 minut. Mogą to być na przykład upieczenie albo ugotowanie czegoś, przeczytanie książki, prowadzenie dziennika, malowanie, ceramika albo inne takie kreatywne hobby. Może szyjecie, może robicie na drutach, może naprawdę lubicie ćwiczyć i jakaś forma ruchu będzie dla Was takim wystrzałem dopaminy. To są wszystkie rzeczy, które wymagają trochę czasu, ale przynoszą większą satysfakcję i większe poczucie spełnienia. Ja u siebie na przykład napisałam o malowaniu, albo pisaniu, albo o planowaniu wycieczek, bo lubię to robić, nawet jeśli na nie nie pojadę. Dodatki to małe elementy, które wzbogacają codzienność. To może być coś, co podkręca twoje główne aktywności, coś, co może być w tle. U mnie było to na przykład zapalenie świeczki, światełek, zrobienie jakiegoś naparu i sobie picie go w trakcie robienia czegoś. Na YouTubie są też takie fajne playlisty tematyczne, o których ja często zapominam, a naprawdę super jest to, że ktoś po prostu według jakiegoś vibe'u ustalił, jakie tam są piosenki i można sobie posłuchać i się wczuć. Być może robicie coś wymagającego i chcecie puścić sobie w tle bajkę z dzieciństwa. Może to być też podcast, może to być też podcast podczas gotowania, a może chcecie nasypać sobie jakiejś fajnej soli albo bomby podczas kąpieli. Dodatki to czynności, które sprawiają, że zwykła czynność staje się dużo przyjemniejsza. Desery to małe przyjemności, które warto dawkować. Inaczej takie, które dają natychmiastową przyjemność, ale warto je kontrolować, żeby nie stały się uzależniające albo żebyście sobie czasem czegoś nie zaśmiecili ich ilością. Przykładowo, jeśli zjadłabym na mieście raz w tygodniu, no to jeszcze mój portfel może by to zniósł. Ale codziennie, no po prostu nie. Tak samo nie mogę robić zakupów ubraniowych codziennie, no po prostu nie mam na to kasy. Ale nie mogłabym też sobie robić w kanwie codziennie, bo kiedyś mi się skończy po prostu miejsce. Tak samo przerabianie ciuchów też nie jest taką idealną opcją, no bo w końcu skończy się miejsce w szafie. To są rzeczy, które są super, ale nie można ich robić w nieskończoność. Warto, aby po prostu zachować równowagę. To mogą być właśnie social media, może jakiś ulubiony serial, może przekąski, może jakieś gry. Specjały to rzadkie, ale wyjątkowe nagrody. To może być równie dobrze coś, na co normalnie nie macie czasu i robicie to powiedzmy od święta. Być może chcecie to zdefiniować jako coś, co po prostu bardzo lubicie robić. Na przykład ja bardzo lubię chodzić na zakupy spożywcze, mimo że to nie jest wcale takie rzadkie. Za to wyjątkową nagrodą jest dla mnie ugotowanie czegoś porządniejszego, bo zwykle jem po prostu coś na szybko. A bardzo lubię gotować, więc jeśli mam czas i wenę, No to chcę to wykorzystać. W waszym przypadku to mogą być jakiś wyjazd, jakiś koncert ulubionego artysty, może dzień w spa, może zmiana fryzury. To jest coś, na co możemy czekać z ekscytacją. Nie wiem, czy wiecie, że dopamine menu jest szczególnie polecane osobom z ADHD. Takie osoby często mają niższy poziom dopaminy, przez co trudniej im się zmotywować do działania. Takie dopamine menu pomaga w planowaniu aktywności i eliminowaniu uczucia przytłoczenia wyborem. Teraz, gdy już wiecie, czym to jest, no to może pora stworzyć własne. Na Pinterestie jest naprawdę dużo pomysłów. Sama też obejrzałam kilka filmików na YouTube, które były bardzo fajne i bardzo otworzyły mi oczy na ten temat, więc bardzo polecam. Po zrobieniu tego mojego menu tak naprawdę przyszło mi do głowy jeszcze więcej pomysłów. Mam wrażenie, że mogłabym to zrobić jeszcze raz i dopisać tam więcej rzeczy. Krok pierwszy, no to weź sobie jakiś blok, weź jakieś, nie wiem, naklejki, markery. Jest naprawdę bardzo dużo pomysłów. Krok drugi, otwórz sobie notatki w telefonie i podziel sobie właśnie takie swoje czynności ulubione na te 5 kategorii. Przystawki, dania główne, dodatki, deser i specjały. Potem po prostu wykaż się kreatywnością. Jeśli uważasz, że jej nie masz, chociaż myślę, że każdy trochę ma, no to podrukuj sobie te rzeczy, powklejaj, no i zrób to swoje menu. Pamiętaj, żeby trzymać się w widocznym miejscu, żeby naprawdę do niego zaglądać. Niech to będzie zbiór tego, co sprawia ci radość. Zrób i po prostu przekonaj się o tym, jak małe zmiany mogą wpływać na twoje samopoczucie. A jeśli podobał ci się ten film, no to nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować. Mile widziane są też komentarze oczywiście. Do usłyszenia!